Drodzy Państwo, w związku z pojawiającymi się nieprawdziwymi informacjami na temat osteopatii w przestrzeni publicznej oraz związanych z nią procesem dydaktycznym, jako dyrektor programowy Still Academy of Osteopathy czuję się zobowiązany przybliżyć Państwu pewne fakty związane z procesem nauczania osteopatii w Polsce. Proces kształcenia przyszłych osteopatów w Polsce nie jest w żaden sposób unormowany prawnie. Nie ma też konkretnych ram programowych, które by ten proces kształcenia miały określać. Niesie to za sobą pewne komplikacje i problemy, ponieważ w przestrzeni publicznej mogą pojawiać się placówki lub też ośrodki, które będą kształciły na niewystarczająco dobrym poziomie lub też nie będą wykorzystywały pewnych europejskich norm dotyczących procesu kształcenia. Bo o ile, jak już wspomniałem wcześniej, w Polsce nie ma norm dotyczących kształcenia osteopatycznego, o tyle w Europie cały proces kształcenia przyszłych osteopatów jest dosyć ściśle określony pewnymi normami. Głównym dokumentem określającym normy kształcenia osteopatycznego w całej Europie jest norma CEN 16686, która jest oparta na dokumentach WHO Benchmark for Training in Osteopathy. Wspomniana wcześniej norma CEN jest normą dającą konkretne wytyczne dla przyszłych osteopatów, którzy już mieli wcześniej przygotowanie medyczne oraz dla osób, które chcieliby być osteopatami i nie mieli wcześniej kontaktu z żadnym zawodem medycznym. Przyszli adepci osteopatii, którzy już wcześniej mieli kontakt z jakimś zawodem medycznym, czyli na przykład są fizjoterapeutami już wcześniej lub lekarzami, mają zupełnie inne wytyczne godzinowe. Te wytyczne godzinowe dla tej grupy to jest około 1000 godzin zajęć klinicznych plus dodatkowe zajęcia teoretyczne, też zajęcia pracy z pacjentami. W sumie około 2000 godzin. To jest tak zwany typ drugi kształcenia osteopatycznego. Osoby, które nie miały wcześniej kontaktu z zawodem medycznym, czyli nie są ani fizjoterapeutami, ani pielęgniarkami, ani też lekarzami, a chcieliby zostać osteopatami, mają normę ponad 4800 godzin kształcenia osteopatycznego i rozpoczynają od ogólnych nauk medycznych. W Polsce w praktyce możliwe jest przeprowadzenie praktycznie tylko drugiego typu kształcenia osteopatycznego, czyli dla osób, które już miały wcześniej przygotowanie medyczne, czyli są na przykład magistrami fizjoterapii, pielęgniarstwa lub też lekarzami. Still Academy of Osteopathy jest jedną z nielicznych szkół w Polsce, która w pełni dostosowuje się do normy CEN 16686. Oznacza to, że nasi studenci odbywają ponad 2000 godzin nauki osteopatii, która jest podzielona na 4 lata, dokładnie na 11 zjazdów każdego roku, czyli w sumie ponad 44 zjazdy. Taka ilość godzin w pełni pozwala zmieścić się w normy CEN 16686, które były wspomniane na samym początku. W praktyce wszystkie szkoły w Europie, w 23 krajach, w których obecnie jest przeprowadzone kształcenie osteopatyczne, są zobowiązane do kształcenia się według norm CEN 16686. W Polsce niestety ze względu na fakt braku placówek ani organizacji, które by weryfikowały proces kształcenia osteopatycznego, panuje duża dowolność w tej przestrzeni. Niestety w przestrzeni publicznej pojawiają się ośrodki i placówki próbujące kształcić osteopatów, które nawet w małej części nie spełniają europejskiej normy CEN. Oferując mały wycinek nauczania osteopatycznego, sprzedając to pod szyldem nauki osteopatii, nadając wyimaginowane tytuły po ukończeniu takiego fragmentarycznego kształcenia. Jeśli o tytułach mowa, kształcenie osteopatyczne powinno kończyć się tytułem DO, czyli tytułem dyplomowanego osteopaty. W Europie Diploma in Osteopathy. Oczywiście, żeby dana szkoła mogła nadawać tytuł DO, dyplomowanego osteopaty, musi spełniać wszystkie kryteria, które są opisane we wcześniej wspomnianej normie CEN. Główne kryteria, które powinna spełniać szkoła, żeby móc nadawać tytuł DO, czyli dyplomowanego osteopaty, to przede wszystkim zapewnienie swoim studentom czy też słuchaczom odpowiedniej ilości zajęć dydaktycznych określonych wspomnianą wcześniej normą. Proces kształcenia powinien co roku kończyć się egzaminami. Cały 4- lub 5-letni proces nauki osteopatii powinien się kończyć egzaminem klinicznym. Po pozytywnym zdaniu egzaminów klinicznych również student powinien napisać pracę dyplomową. Ta praca dyplomowa powinna zostać zrecenzowana oraz obroniona. Dodatkowo uczelnia powinna zapewnić możliwość pracy swoim studentom z realnymi pacjentami, oczywiście pod opieką doświadczonych osteopatów. Tak zwane zajęcia kliniczne. Tylko spełnienie tych wszystkich powyższych kryteriów daje szkole możliwość nadania tytułu DO, który jest rozpoznawalnym tytułem w całej Europie, jak również na całym świecie. Czyli mówiąc krótko, tytuł DO, czyli dyplomowanego osteopaty, jest rozpoznawalnym tytułem w całej Europie oraz na całym świecie i jeśli osteopata charakteryzuje się takim tytułem DO, wiadomo, jakie kryteria musiał przejść i jaką drogę osteopatyczną ukończył. Still Academy of Osteopathy to zdecydowanie największa szkoła osteopatii w Polsce pod względem nadawania tytułów DO. W zeszłym roku nadaliśmy ponad 75 tytułów dyplomowanego osteopaty. To zdecydowanie więcej niż wszystkie inne szkoły razem wzięte w całej Polsce. Warto tutaj wspomnieć, że mówimy o wspomnianym wcześniej tytule europejskim DO, czyli dyplomowanego osteopaty. Nie mówimy tutaj o certyfikacie ukończenia studiów albo o certyfikacie potwierdzającym proces kształcenia osteopatycznego. Misją Still Academy of Osteopathy jest nieustanne podnoszenie poziomu kształcenia osteopatycznego w Polsce. Właśnie dlatego Still Academy współpracuje z uczelniami wyższymi po to, żeby umocnić proces kształcenia osteopatycznego. Dlatego właśnie zależy nam, żeby proces nauczania osteopatycznego w Polsce był procesem transparentnym, procesem jasno wpisanym w normy i kwalifikacje prawne. Zachęcamy tutaj inne szkoły oraz placówki, które spełniają normy europejskie, do tego, żeby w końcu ten proces usankcjonować.
W Europie zawód osteopaty jest w 13 krajach częściowo lub całościowo regulowany prawnie jako zawód medyczny. Oznacza to, że osteopata figuruje w ich systemie zdrowotnym. Oczywiście w każdym kraju są indywidualne przepisy dotyczące funkcjonowania służby zdrowia i osteopaci mają bardzo indywidualne kompetencje. W Polsce zawód osteopaty nie jest w żaden sposób regulowany prawnie. Co prawda posiada on numer zawodu w polskiej klasyfikacji zawodów, jednak można przyjąć, że jest zawodem uśpionym. Warto też nadmienić, że według FFEO, czyli Osteopathy Europe, osteopatia w 23 krajach w Europie czynnie się rozwija pod kątem dydaktycznym, czyli są czynione prace nad rozwojem i usankcjonowaniem procesu dydaktycznego. Całość pokazuje, jak wielką historię osteopatia ma w Europie. Jest to ponad 80-letnia historia. W Polsce niestety historia osteopatii to jest ostatnie 20 lat. Jesteśmy zapóźnieni pod kątem rozwoju osteopatycznego nie tylko w stosunku do Europy, jak również do całego świata. Misją Still Academy of Osteopathy będzie umocnienie procesu dydaktycznego i wciągnięcie nauki osteopatii do kategorii studiów wyższych.